Dzień dobry. Witam w nowej recenzji. Znowu chyba nowego Frugo Wild Punch. Wild Punch, nie Punch, Punch. Cotton Candy Flavor. Znalazłem to Deliso. To było dosłownie jedyne, co tam było. Jedno tak po prostu postawione. Nie wiem, czy to jest nowe, czy to już było, no ale pierwszy raz to widziałem. Więc kupiłem. Za dwa pięćdziesiąt było, czy tam dwa siedemdziesiąt, jakoś tak. No więc zrobimy dzisiaj recenzję tego. Zaczynając od puszki. Typical Frugo puszka, ta, ta co robiliśmy wczoraj. O, tu ma nawet plamę, mi się wylało trochę. Typical Frugo puszka, no ale w białym kolorze. Więc nie wiem. Tej chyba dałem sześć albo siedem. Tej bym dał tak właśnie też, coś koło szóstki. Białe puszki zawsze są fajne. Także otwórzmy i no muszę powoli, bo mi się to spadło. Żeby się mi nie wybuchło tak jak wczoraj. Dobra. Okej, mamy otwarte. Zobaczmy, jak pachnie. O! Pachnie okropnie. Pachnie jak woda z cukrem gazowana, ale jeszcze jakby to jakimś cudem było zgerowane. O Jezus, okropnie pachnie. Jeszcze czuć tam jakiś coś kwaśnego, jakieś takie pseudo, coś, ale jabłko. Nie wiem. Zapach okropny, ale definitywnie jeden na dziesięć. Pachnie to chyba najgorzej z wszystkich energetyków, jakie piłem. Może smaku będzie lepsze. <laughs> Zobaczmy. Mmm. O! Na początku nie jest takie złe. Czuć wodę z cukrem. Ale po chwili zaczyna smakować jak zgerowana maślanka. O, to tak właśnie pachnie. Bardzo podobnie do zgerowanej maślanki. Nieraz mi się zdarzyło napić, bo na przykład tata kupił już jakąś dziwną z tyłu, se wziął, że była fajna, a się okazało, że była otwarta czy coś. To tam nieraz się zdarzyło zrobić łyczek takiej. Okropne, ale w smaku. Dobra, nie okropny, zapach był okropny. Ale smak jest strasznie niedobry. Za smak mogę dać dwa na dziesięć, bo jest trochę lepszy niż zapach. Kurde, nie chcę tego eksować.
No ale muszę. Zobaczmy, jak wchodzi. Chwila, może najpierw urwę to, żeby dało się lepiej pić. Dobra. Zobaczmy, jak wchodzi. O, o, ale okropne. Faktycznie oby zgerowana maślanka. Albo to jest gerowane, nie wiem. O Jezus. O. No co no. Przynajmniej gazu nie było czuć. Ale wciąż mogę dać od tego jeden do trzech, mogę dać maksymalnie jeden. Bo smak jest okropny. Eee, nie polecam. Strasznie nie polecam Frugo Cotton Candy. Okropne. Także to by było na tyle. Do widzenia. Eee.